Jesteś Grzegorzem Krychowiakiem. Czyściłeś w La Liga Messiego i Ronaldo. Na Euro byłeś wiodącą postacią reprezentacji Polski. Jesteś najdroższym transferem w ligę, przychodząc do klubu, który chce walczyć o Ligę Mistrzów. I choć twój najbardziej pamiętny występ w tym klubie to wejście na boisko w Barcelonie, gdy twoja drużyna straciła historycznego gola i jakoś tak wygodnie było to podpiąć pod ciebie i całokształt twojego sezonu, to pamiętaj, że jesteś wojownikiem. Ogłaszasz, że nie odejdziesz z klubu, będziesz walczył o swoje miejsce w PSG, bo wierzysz w swoje umiejętności, bo dobrze ci się żyje w Paryżu i nie złożysz broni, bo nauczono cię walczyć do końca i jesteś wojownikiem i wiesz, że jedyną opcją jest wyjście z porażki obronną ręką i sukces, bo jesteś wojownikiem. A później nie zabierają cię na zgrupowanie, no jednak trzeba szukać nowego klubu. Czy ty to czujesz? Szef sportu na YouTubie! To boss! Bieżące opinie subiektywno-sportowe. Jak tylko słyszałem pogłoski o chęci pozostania Grześka Krychowiaka w PSG, to nie wierzyłem własnym oczom. Masz 27 lat, czyściłeś Messiego, czyściłeś Ronaldo, taki brak szacunku do samego siebie. Ja rozumiem, że kasa wpada, to jest jasne, wiem, że Paryż jest ładny, pewnie, ale na litość boską. No chyba są rzeczy, których kupić nie można. Nie należy do nich Dollaruma. W kontekście Krychowiaka mówi się teraz o opcji włoskiej, o czym się już mówiło jakiś czas temu, kiedy jeszcze Grzegorz podobno chciał zostawać w PSG. Mówi się o powrocie do Hiszpanii, może Walencja, która się odbudowuje kolejny rok z rzędu. Ale ja wam powiem, że ja widzę jeden kierunek i tego powinniśmy się trzymać. Lotnisko. Pierwszy lepszy lot gdziekolwiek stamtąd. Nie wiem, jaki sygnał już po prostu w tym momencie musiałby być bardziej przejrzysty od tych wszystkich sygnałów, które Krychowiak dostaje, że już go tam nie chcą. Wydaje mi się, że prezes musiałby do niego zejść i powiedzieć mu wprost.
Kurwa, typie, nie chcemy ciebie tutaj.
Tak się zastanawiam, może tam to jest jakaś kwestia coachingu, może ktoś tam doradza, może on płaci jakiemuś guru, który mu truje do śniadania i do snu te same frazesy. Jesteś zwycięzcą. Podniesiesz się i będziesz walczył dalej. Wszystko jest możliwe. Wszystko i wszędzie możesz wszystko, tylko kup moją książkę i moje szkolenie. I może on po prostu za bardzo w to wszedł. No, może za bardzo sobie zwizualizował, że za chwilę zostanie prezesem w tym PSG, jednocześnie grającym trenerem, poukłada wszystko po swojemu, wygra tryplet z drużyną i udowodni niedowiarkom, że się mylili. Bo wiemy, że wizualizacja to potężne i niezwykle skuteczne narzędzie. Na pewno! Ale tam w tym PSG to chyba jest jakaś plaga tego, bo weźmy takiego Ben Arfę, czyli w skrócie historia jego kariery. Był talentem, później przepadł, zmartwychwstał, trafił do PSG i znowu przepadł. I tak jak Grzesiek, no też nie jedzie na zgrupowanie z PSG, ale on tutaj wszedł na Instagrama i wrzucił, <laughs> no czujcie, co typ wrzucił w ogóle.
Injustice anywhere, anywhere, is a threat to justice everywhere.
Pozwolę sobie użyć innego wybitnego cytatu w odpowiedzi do Ben Arfy. Cytat niejakiego Conora McGregora. Shut your fucking mouth, boy! Baczcie na tę niesprawiedliwość, gdyż nadejść może z każdej strony. Wielka to niesprawiedliwość, gdy taki ktoś jak ja nie gra w Paryżu, a grać powinien, bo co będzie dalej? Kto następny stanie się ofiarą tej niesprawiedliwości? André Gomes w Barcelonie? Kto następny usłyszy tę przerażającą opinię, że się nie nadaje? Paulinho? Bo co? Bo gra w Chinach i ma kosztować 40 milionów euro? Zatrzymajmy tę spiralę nienawiści. Dorabianie ideologii do prostej rzeczy. Grasz jak gówno, kończysz w szambie. Czy można prościej? No nie, no typ Luthera Kinga, cytuję. I had a dream, I had a very, very dream. <laughs> To piłka nożna, nie plebiscyt na lepszy świat. Posadzili cię na ławie, koledzy z klubu cię nie lubią, to nie płacz w mediach, zwolnij coacha i przyjmij ode mnie najlepszą i darmową radę na każde zmartwienie. Jeden wyraz, który rozwiąże chyba z 90% problemów piłkarzy. Jeden wyraz, który choć ocenzurowany, to i tak zawiera w sobie wszystko, co potrzebne piłkarzowi, by odnieść sukces w piłce nożnej. Zapierdalaj. Wersja U18 brzmi pracuj, ale ciężko, czyli ciężej niż inni, możesz mieć talent, piękne oczy, super konto na Instagramie, znajomości w mediach, ale jak nie pracujesz na treningu tak, że na koniec dnia chce ci się żygać z wysiłku. Jeśli nie chce ci się pracować mocniej i dłużej niż twoim kolegom po fachu, to nie oczekuj, że będziesz od nich w czymkolwiek lepszy. Chyba że masz farta, bo i tak się zdarza. Ostatnio była na przykład beka z Kownackiego, który wyglądał po wakacjach na badaniach w Sampdorii jakby... Dobra, żeby ująć to delikatnie, powiem tylko, że na pewno nie jak piłkarski talent walczący o piękną piłkarską karierę.
Daj spokój, młody jest, wakacje miał, cały rok pracuje, niech sobie te 3 tygodnie poszaleje, to normalne, bo przecież wszyscy tak robią.
Wszyscy. Ja nie mogę oprzeć się wrażeniu, że ci, którzy przechodzą do historii, są najlepsi, potrafią jednak się opanować i znać umiar, no ale to nie są wszyscy. Chcesz mieć praktycznie wszystko i nie musieć pracować? To teraz wyrzeknij się praktycznie wszystkiego i pracuj za dwóch. Wydawałoby się, że to proste i logiczne. Ale nie chuj! Luther King, bo niesprawiedliwość w mediach się śmieją hejterzy, jakiś youtuberek się pruje, tylko Bóg może mnie oceniać. No to klątwa rzucona w kolejnym sezonie Kownaś i Krycha w 11 sezonu UEFA. Róbcie screeny i trzymajcie kciuki. Jak już przy kciukach jesteśmy, to możecie też kliknąć kciuk pod filmem i zostawić suba, bo wiecie, jaka jest różnica między subskrybowaniem tego kanału a Paulinho? Subskrybowanie jest za darmo i przynosi korzyści.